No, to zaczynamy. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy i oglądających. Dzisiaj jeszcze epilog do ostatniego filmu, <clears throat> bo nie wszystko uwzględniłem w ostatniej wypowiedzi. Mianowicie, jeszcze a propos tego DJI Neo. Mianowicie, trzeba zwrócić uwagę też, że <clears throat> o wadach może trochę. Mianowicie jest dość kiepski zasięg w nim. Mimo przerzucenia stałego w tryb FCC, no ma zdecydowanie gorszy zasięg niż Miniak 4 na przykład. Po prostu. I często tam jednak wchodziło na pomarańczowe, a nawet na czerwone pole, jeśli chodzi o zasięg. I trzeba sobie z tego zdawać sprawę. No prawdopodobnie wynika to z konstrukcji. Po prostu samej tej są jakieś gorsze anteny, nie wiem, w którym miejscu te anteny się tam znajdują. No tak czy siak zasięg jest na pewno mniejszy. Z drugiej strony zastosowanie tego drona do czy to tych lotów takich samodzielnych, czy to do FPV, to w tych przypadkach i tak raczej lata się blisko. W związku z tym może ten brak zasięgu tak za bardzo nie przeszkadzać. Właściwie dla mnie to było akceptowalne, ponieważ ja jednak no blisko latałem do 300-400 metrów, trenując to akro. Z drugiej strony przy tych trybach autonomicznych, no to wręcz to jest 10-15 metrów. Powiedzmy, kiedy się robi tego typu filmowanie. I druga dziwna w sumie historia to jest zasięg GPS-u i w ogóle strojenie tego GPS-u, który jest po prostu marny i nędzny. Ja to już odczytałem, zobaczyłem w różnych filmach, ale powiem, jak to też u mnie było. Mianowicie jest zadziwiająca historia. On ma po prostu kiepski odbiornik tego GPS-u. I śmieszna historia, bo jeśli jest pierwsze uruchomienie danego dnia na tej pierwszej baterii, to on dosyć długo nie może złapać fiksa. Po czym łapie tam piąty, szósty, siódmy satelita i jeszcze ten siódmy jest na czerwono.
I dopiero powiedzmy na żółto, czy tam pomarańczowo, robi się załóżmy przy dziewiątym satelicie. I najczęściej jest tak, że człowiek nie ma już, że tak powiem, cierpliwości i startuje z tymi 7, 9 satelitami. W związku z tym nie zawsze jest zapamiętany ten tak zwany ten punkt domowy. No i dobrze lata. W samym lataniu jakby ten GPS nie jest potrzebny, no w każdym razie nie w tym lataniu akrobatycznym. Po czym po 5 minutach latania on wreszcie łapie tą całą gamę tych satelitów, czyli tam 27, 29 powiedzmy satelitów i jest ok. Po czym kończy się bateria, lądujemy, tam można zapalić papieroska na chwilkę odpoczynku, wkładamy drugą baterię i latamy dalej. I już jest zdecydowanie lepiej przy tym drugim locie. On generalnie od początku ma przynajmniej te 15-16 satelitów i dość szybko uzyskuje te 27, 29, czy tam, no to zwykle jest poniżej 30, ale w okolicach 30. Przy trzeciej baterii jest jeszcze lepiej. <clears throat> W związku z tym on jednak no, zapamiętuje te satelity jak gdyby, te ułożenie takie. I już przy tym drugim, trzecim uruchomieniu jest lepiej. Później ja zakładałem czwartą baterię, to znaczy to była ta pierwsza w międzyczasie naładowana i tak dalej, już z tym nie było żadnego problemu. No i jeszcze powiedzmy kolejna sprawa, no to oczywiście jak zwykle nie trzyma tego zasięgu czasowego zgodnie z instrukcją, o tym nie ma mowy. I przy moim spokojnym lataniu dosyć, na pewno nie szybkim i na pewno nie wariackim, ponieważ no, ja się jednak intensywnie uczyłem raczej na spokojnie. Było dużo też zawisów. <coughs> Maksimum, co udało mi się uzyskać, to 12 minut. Te loty trwały na jednej baterii między 10 a 12 minut. W związku z tym większe wartości można między bajki włożyć. Sądzę, że ktoś, kto umie latać FPV, no to też raczej to będzie bliżej 8, maksimum 9 minut. No, należy sobie zwracać na to uwagę. Dziękuję za uwagę.